Co jeśli ugryzie cię najbardziej jadowity pająk na świecie? Z pewnością wiecie, że po tym jak Peter Parker został ugryziony przez pająka, przerodził się w Spidermana. Ale co się tak naprawdę stanie, jeśli ugryzie was najbardziej jadowity pająk na świecie? Spójrzmy na takiego pająka. Na końcu jego szczęk znajdują się bardzo ostre zęby, za pomocą których wbija się w ciało ofiary. A u podstawy pająka znajdują się gruczoły, które produkują truciznę, która jest następnie wstrzykiwana w powstałą ranę. Większość pająków nie jest w stanie przebić ludzkiej skóry, chociaż są takie, które mogą to zrobić. Na przykład tak śmiercionośne pająki jak wałęsak brazylijski. Jeśli zostaniesz ugryziony przez jadowitego pająka, konsekwencje takiego ugryzienia zależą od rodzaju jego trucizny. Trucizna hemolityczna działa na skórę i krew, powodując śmierć tkanki, tak zwaną martwicę, a trucizna neurotoksyczna zaburza twój układ nerwowy. Wkrótce po ataku pająka poczujesz ból, pieczenie i swędzenie w miejscu ugryzienia. Twoja skóra wokół rany zmieni kolor na czerwony, pojawi się obrzęk i blister, a następnie owrzodzenie. Mogą wystąpić alergie, którym towarzyszą obfite wysypki na całym ciele. Wtedy poczujesz ból mięśni, ból głowy, ogólne osłabienie oraz senność. Będą skurcze, nadmierne ślinienie się i pocenie, a w niektórych przypadkach z ust może nawet lecieć piana. Do tego wystąpić mogą nudności oraz wymioty. Wystąpić mogą również problemy z oddychaniem, możliwy całkowity paraliż ciała i śmierć z uduszenia. Jeśli trucizna dotrze do serca przez naczynia krwionośne, przygotuj się na migotanie przedsionków lub nawet zatrzymanie akcji serca. Jako pierwszą pomoc przed przybyciem lekarzy należy umyć ukąszenie mydłem i wodą, leczyć środkiem antyseptycznym i nanieść na niego zimny kompres, pić znieczulenie i antyhistaminę. Aby zniszczyć białkową strukturę trucizny pająka, można kauteryzować ranę w pierwszych sekundach po ukąszeniu, dlatego zawsze miej przy sobie pudełko zapałek. Lecz aby uniknąć śmierci, będziesz pilnie potrzebował zastrzyków antidotum. Zauważyłeś jadowitego pająka i się przestraszyłeś? To nie jest straszne, bać musisz się dopiero kiedy znikną z twojego pola widzenia. Czy zostałeś kiedyś ukąszony przez pająka? Jakie były konsekwencje dla zdrowia twojego i pająka? Czekamy na odpowiedzi w komentarzach. Dzięki za obejrzenie naszego filmiku. Dajcie znać, czy wy lubicie pająki. Nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu naszego kanału i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!